Jak obserwujesz reality show, jest bardzo dużo przemocy tych kobiet, które tam są wobec mężczyzn, szczególnie kiedy się napiją, kiedy y, są dziwne, stresujące sytuacje. Zauważ, że wtedy prawie każdy tłumaczy te kobiety, że ona musiała.
Tak.
Ona coś tam, no bo on coś tam. Kiedy jest odwrotna rola i zaczyna się rola me, tam któregoś z tych mężczyzn i nawet czasem niewiele zrobi, tylko broni się, bo zauważ, że są sytuacje, w których nawet broni się przed agresywną kobietą. Patrz, jak bardzo często jest tępiony, wyganiany z takiego programu, bo jest agresorem. Często w ogóle nie było u niego agresji, on się bronił właśnie przed agresywną osobą. Ale dalej jesteśmy w tym micie, że no facet nie powinien.
Mhm.
Ale to, że przed chwilą działy się sceny dantejskie, kobieta w niego rzucała przedmiotami, to było śmieszne.
Bardzo często tak jest, bo oglądam te rzeczy.
Dla społeczeństwa to jest nagle, to było śmieszne. No nie jest kurwa śmieszne.
Tak. Mhm.
To nie jest w ogóle śmieszne. Wspieram facetów w tej drodze do tego, żeby pokazać, że nie jesteśmy tym, co z nas chcą zrobić.
Mhm.